Wiadomość od Boga na dziś. Drogi ukochany synu, Bóg bardzo pragnie Twojej uwagi w tym momencie. Pamiętaj, mój synu, Bóg Cię kocha i ma dla Ciebie błogosławieństwa. Ukochane dziecko. Dziś, 30 czerwca, na 2 godziny przed końcem dnia, Archanioł Michał mówi: rozkazuję Ci, abyś to otworzył natychmiast. Nie mów nikomu, to jest tylko dla Ciebie. Nadchodzi dobra nowina. Otwórz to natychmiast. Archanioł Michał mówi: w momencie, gdy otworzyłeś tę wiadomość, coś zaczęło się zmieniać w duchowym świecie wokół Twojego imienia. Istniała siła, która opóźniała coś cudownego i teraz została usunięta. Za 2 godziny Twoja energia zacznie przyciągać dokładnie to, za czym Twoja dusza tęskniła w milczeniu. Nie powinieneś był tego widzieć wcześniej. Widzisz to teraz, ponieważ boskość czekała, aż osiągniesz dokładnie tę emocjonalną częstotliwość, która była potrzebna, aby otrzymać tę dobrą wiadomość. Boska zgoda została wreszcie przypieczętowana nad czymś, od czego byłeś oddzielony. Czas ma w sobie coś świętego, a ta wiadomość dotarła do ciebie w doskonałym momencie. Cały ból, przez który przeszedłeś, był drogą wyrzeźbioną specjalnie dla tej chwili prawdy. To nie jest tylko duchowa aktualizacja, to duchowe odblokowanie. Ktoś na wpływowej pozycji niedawno wypowiedział Twoje imię z wielkim szacunkiem. Ta osoba nawet nie wie, dlaczego czuje się do Ciebie przyciągnięta. Wie tylko, że jest w Tobie coś, co niesie energię przeznaczenia. Drogi synu, zanim przejdę dalej z tą wiadomością od Pana, proszę, zostaw polubienie i jeśli to poruszy Twoje serce, wesprzyj nasz boski kanał darowizną przez super dziękuję. Niech Bóg Cię błogosławi. Ukochane dziecko, zainteresowanie tą osobą Tobą to znak, że przełom jest tuż, tuż, jak błyskawica. Zaczniesz zauważać dziwne zmiany po upływie tej godziny. Ludzie będą się do ciebie zbliżać albo całkowicie się oddalać. I nie walcz z tym. Pole duchowe wokół ciebie staje się selektywne. Odcina niskie częstotliwości, które już nie są zgodne z twoją duszą.
Nowy rozdział Twojej historii jest właśnie pisany ręką Boga i nikt nie będzie już w stanie w niego ingerować. Rozkazano Ci, abyś otworzył tę wiadomość w sekrecie, ponieważ nie każdy potrafi udźwignąć ogrom nadchodzącego błogosławieństwa. Im mniej ludzi o tym wie, tym silniejsza staje się ta energia. Być może zauważyłeś ostatnio dziwne sny, przebłyski miejsc, znaki lub głosy. To były duchowe ostrzeżenia, przygotowujące cię na rozpoznanie tego, co ma nadejść. Nie będziesz musiał tego ścigać, to znajdzie ciebie, ponieważ jesteś naznaczony. Dobra nowina nie dotyczy tylko ciebie, jest związana z czymś większym. Zostałeś wybrany, by nieść dziedzictwo, które przetrwa twoje imię. Dlatego czułeś się tak inny, tak samotny czasami, bo wzrost zaczyna się najpierw od oddzielenia. Nieoczekiwany telefon, zaskakująca wiadomość lub oferta przyjdzie do ciebie w sposób, który przerwie twoją rutynę w pozytywny sposób. Stanie się to, gdy najmniej się tego spodziewasz, ale gdy najbardziej na to zasługujesz. Możesz zostać poprowadzony inną drogą lub lekko coś opóźnić i właśnie w tym momencie boskość cię odnajdzie. Nigdy nie byłeś porzucony. Niebiosa chroniły ten dar z niezłomną lojalnością i dopiero teraz brama duchowa została otwarta, aby mógł przejść do twojej rzeczywistości. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 3333. Archanioł Michał mówi: powodem, dla którego ta dobra nowina została opóźniona, jest to, że niewłaściwe osoby próbowałyby ją kontrolować. Ale teraz są zbyt zajęte, by zauważyć, że zbliża się do twoich drzwi. Dlatego musisz pozostać w milczeniu i dalej obserwować. Wkrótce poczujesz, jak coś budzi się w tobie, wiedza, pokój, sygnał, że coś zaczyna się układać. Na początku będzie to wydawać się nierealne, jakbyś oglądał siebie wchodzącego w lepszą wersję życia. Ale ta wersja zawsze była twoim prawdziwym ja. Świat próbował zaprogramować cię, byś myślał mało, akceptował mniej, ale boskość nigdy nie zgodziła się na te ograniczenia. Teraz boskie porozumienie zamierza przezwyciężyć wszystko, co próbowało cię zablokować. Zaczynasz zauważać znaki, powtarzające się liczby, pewne ptaki przelatujące przy twoim oknie, konkretne wiadomości rzucające się w oczy.
To nie jest przypadek. To boski wzór aktywowany wokół ciebie. Ktoś bliski może zachowywać się dziwnie lub na chwilę zniknąć. Nie panikuj. To oczyszczenie. Każdy, kto nie potrafi poradzić sobie z tym, co ma się wydarzyć w twoim życiu, jest delikatnie usuwany lub przekierowywany dla twojej ochrony. Największe potwierdzenie nie przyjdzie poprzez słowa, ale przez czyny. Otworzą się drzwi, a osoba, która za nimi stoi, przyniesie coś, na co twoja dusza czekała. Ta osoba nie zrozumie, dlaczego wybrała właśnie ciebie, ale zrobi to bez wahania, ponieważ niebiosa szepczą twoje imię do jej świadomości. A kiedy ziarno zostanie zasiane, nie można go już wyrwać. Nie mów zbyt wcześnie o tym błogosławieństwie. Twoje milczenie jest twoją tarczą. Niech się zastanawiają, co się zmieniło. Jeśli nagle poczujesz chęć płaczu, pozwól łzom płynąć. To nie jest słabość. To twoja dusza w końcu rozpoznaje, że znów może bezpiecznie wierzyć. Nigdy nie byłeś szalony, wierząc w niemożliwe. Szalone jest to, jak szybko wszystko zacznie się teraz dziać. Właśnie dlatego zostałeś poprowadzony do tej wiadomości w tym dokładnym momencie. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 7777. Ta zmiana nie będzie głośna, będzie elegancka, przyjdzie jak szept, który przestawi wszystko. Twój sen wkrótce stanie się głębszy, twoje zdrowie zacznie się stabilizować, twoja intuicja się wyostrzy, a twój głos nabierze nowego tonu autorytetu. Ludzie będą się w ciebie wpatrywać i nie będą wiedzieli dlaczego. Poczują blask, zanim wypowiesz choć jedno słowo. Ten blask to duchowe potwierdzenie. Wkrótce znajdziesz się w pozycji, w której twoje decyzje będą błogosławieństwem nie tylko dla ciebie, ale i dla innych. To jest ten rodzaj błogosławieństwa, który się przelewa. Jest powód, dla którego musiałeś przejść przez opóźnienia i ciszę. Wróg twojego życia próbował cię rozproszyć, aż minąłby twój moment, ale twój moment poczekał na ciebie. On nie wygasł.
Ktoś próbował przygasić Twoją moc poprzez plotki, kontrolę albo duchową ingerencję, ale popełnił jeden błąd. Zaatakował osobę, która ma boskie wsparcie. A teraz konsekwencje ich działań zaczną się objawiać bez Twojego udziału. Nie potrzebujesz zemsty. Masz nagrody, które uciszą każde oskarżenie, jakie kiedykolwiek Cię spotkało. Twój duchowy zespół oczyszczał energię wokół Twojego imienia. Każde kłamstwo wypowiedziane na Twój temat zaczyna się rozpadać. Ludzie zaczynają dostrzegać, kim naprawdę jesteś. Obserwuj, co się wydarzy, gdy nie zrobisz nic poza pozostaniem w zgodzie ze sobą. Niebo zajmie się tym, z czym ty nie mogłeś sobie poradzić. Twoja jedyna rola teraz to trwać w gotowości do przyjęcia. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 11 listopada. Ktoś poczuł winę za to, jak cię potraktował. Ta osoba czuje się nawiedzana przez wspomnienia, które próbowała pogrzebać. Wraca nie po to, by zranić, lecz by uwolnić to, co zostało wstrzymane. Twój sen, który wydawał się zapomniany, zostaje ożywiony w boskim czasie. Powraca silniejszy niż kiedykolwiek, ponieważ teraz ty jesteś silniejszy niż kiedykolwiek. Już nie prosisz, przyciągasz. Pieniądze przyjdą z zaskakujących źródeł. Kwota nie będzie mała, będzie celowa i pojawi się wtedy, gdy najmniej się jej spodziewasz, ale najbardziej jej potrzebujesz. Trenowałeś duchowo na ten moment, nie wiedziałeś o tym, ale każde trudne doświadczenie budowało twoją duchową wytrzymałość. A teraz twój duch jest na tyle wyostrzony, by rozpoznać, co jest prawdziwe. Nie masz już wokół siebie konkurencji. Przestrzeń została oczyszczona. Teraz pozostało już tylko twoje przygotowanie do wzlotu. Wkrótce wejdziesz do pomieszczenia i poczujesz zmianę. Ludzie będą cię inaczej traktować, nie będą wiedzieć dlaczego, ale ty będziesz wiedział. To twoje boskie światło aktywuje się publicznie. Sekretny wielbiciel może się ujawnić, ale w tej chwili twoim celem nie jest romans. Jest nim twoje uniesienie i duchowe zadanie, które zostało ci powierzone. Ktoś na wpływowym stanowisku po cichu śledził twoją historię. Twoje zdrowie również się wyrównuje.
Wkrótce poczujesz się silniejszy, jaśniejszy i bardziej wypoczęty, nawet nie zmieniając wiele. To boskie uzdrowienie działa w Twoim ciele. Ktoś wpływowy, kto zwykle ignoruje duchowe znaki, zostanie użyty jako naczynie. Powie lub zrobi coś dla Ciebie, czego nigdy wcześniej nie zrobił. Tak właśnie boskość myli mądrych. Spodziewaj się emocji, radosnych łez, drżenia serca i wewnętrznego tak, którego nie da się wyjaśnić. To Twoja dusza rozpoznająca swoją nową linię czasu. Wpisz Amen, by otrzymać błogosławieństwo 3333. Archanioł Michał mówi, cykl ukrytych ataków dobiegł końca. Zaklęcie, spisek, opóźnienie, wszystko zostało złamane. To, co nadchodzi, to czyste światło. Nawet cienie Twojej przeszłości zanikają. Wkrótce, gdy ludzie wspomną Twoje imię, poczują szacunek, nie plotki. Boskość oczyściła Twoją reputację. Stajesz się magnetyczny dla cudów. One nie tyle Cię śledzą, co zawsze były przypisane do Twojej drogi. Po prostu dopiero teraz jesteś na częstotliwości odbioru. Pojawi się liczba, może na paragonie, tablicy rejestracyjnej lub zegarze. Gdy ją zobaczysz, powiedz cicho, przyjmuję. To Twój kod potwierdzenia. Nadchodzi boski sen. W tym śnie spotkasz przewodnika, zobaczysz pokój albo otrzymasz coś. To przebłysk Twojej kolejnej rzeczywistości. Zanotuj to po przebudzeniu. Jesteś powołany na wyższą platformę, nie po to, by krzyczeć głośniej, ale by świecić jaśniej. Sama Twoja obecność będzie zmieniać atmosferę. Ludzie będą chcieli znów się z Tobą połączyć, ale nie każdy zasługuje na dostęp. Kochaj wszystkich, ale strzeż swojej energii jak skarbu. To, co nadchodzi, będzie wielkie i nie wszyscy będą bić brawo. Ale niebo już Cię uczciło i to wszystko, co się liczy. Wpisz Amen, by otrzymać błogosławieństwo 2323. Właśnie zakończyłeś świętą duchową inicjację. Zdałeś testy, których nikt nie widział, a teraz nagroda będzie tak głośna, że nawet nieznajomi to zauważą.
Obserwuj, jak zmienia się Twoja postawa. Będziesz chodzić wyżej, mówić wolniej, uśmiechać się głębiej. To ciało reaguje na Twoje duchowe zwycięstwo. Twój głos będzie odblokowywał odpowiedzi dla innych. Ludzie będą do Ciebie przychodzić, nie dlatego, że się promowałeś, ale dlatego, że niebo Cię wyznaczyło. Nie prosisz już o przychylność, Ty ją nosisz. Otacza Cię jak zapach. Będziesz opuszczać pokoje, a energia pozostanie, by błogosławić. Przez następne 4 dni poczujesz lekkość, pokój, może nawet coś nierzeczywistego. Nie kwestionuj tego, po prostu ciesz się. To boski odpoczynek przed boskim przełomem. Decyzja, która od tygodni była w zawieszeniu, zmieni się na Twoją korzyść, bez sporu, bez wysiłku. To już się dokonało. Usłyszysz piosenkę, poczujesz znajomy zapach albo zobaczysz liczbę, która poruszy Twoją duszę. Uśmiechnij się, gdy to się stanie, to Twój duch potwierdzający: dotarliśmy. Wpisz Amen, by otrzymać błogosławieństwo 3535. Jeśli chcesz dodatkowo wyrazić swoje wsparcie, masz możliwość przekazania super podziękowania z datkiem do 1,20. To nie jest początek, to Twoje objawienie. Wejdź w to cicho, dumnie, w pełni. Twój czas nadszedł.